Mieszkańcy Szczecina doczekali się urzędomatu, choć odebrać z niego dowody rejestracyjne będą mogli dopiero za kilka tygodni. Automat stanął przy magistracie od ulicy Felczaka, powstał w ramach projektu SBO i kosztował 160 tysięcy złotych. W innowacje inwestuje też Kołobrzeg, testując technologię SafePass. To specjalne światła ostrzegające kierowców przed pieszymi zbliżającymi się do przejścia. Wnioski po roku testów są pozytywne, światła poprawiają bezpieczeństwo pieszych, więc miasto zakupi kolejne urządzenia. A pomocą w pracy nauczycieli ma być nowo otwarte specjalistyczne centrum wspierające edukację włączającą. To miejsce, w którym prowadzone będą lekcje pokazowe, ale też będzie można wypożyczyć sprzęt dydaktyczny. Placówka obejmie opieką 4 szkoły ze Szczecina oraz jedną w Gryfinie. Więcej na naszej antenie w programie Tematy i Muzyka po 17 i na stronie radioszczecin.pl. Julia Nowicka, do zobaczenia.